Hej, cześć, witajcie, ja jestem Domiq, witam was na moim kanale. Tradycyjnie, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi filmikami. Tak jak obiecałem, pod tamtym filmem miało być dwadzieścia pięć lajków, żeby nagrać odcinek, jak tworzę klub w Brawl Stars. No oczywiście było te dwadzieścia pięć lajków i piszcie w komentarzach, jak chcielibyście nazwać klub w Brawl Stars, a ja wam przypnę serduszko. Tak jak obiecałem, miałem obczaić nowy event Hazarda. To jest do wygrania oczywiście Hazard sto cztery overall. Tutaj wchodzimy w daily, to tu można sobie grać codziennie. Tutaj możemy grać trzy punkty energii i zdobywamy punkty yy, warm, których możemy odblokowywać pięć punktów Hazarda albo yy, takie właśnie strzałeczki, weekly bonusy. Yy, tutaj mamy mecze z już to takimi klubami. United, proszę bardzo. I tutaj mamy Hazarda. Na samej górze oczywiście tradycyjnie Hazard. Troszeczkę niżej jego brat Hazard. I najniżej jego brat Hazard. Oczywiście stąd można startować z każdej pozycji, z której chcecie. Ja będę startował chyba z trzeciej, bo jest najwięcej pieniążków. Pieniążki by się przydały nam. Wchodzimy jeszcze w challenges. Tutaj można grać też za trzy punkty energii. A na końcu oczywiście są takie otóż nagrody. dwadzieścia punktów Hazarda. No i teraz wam tam pokażę jeszcze, co tam porobiłem w evencie yy, jajeczkach. Yy. W czerwonych jeszcze tam nic nie porobiłem. Na razie w czerwonych nie będę sobie grał. W zielonych też na razie tam sobie jeszcze nie będę grał. Na razie tak sobie gram w niebieskie, bo jak patrzę na zawodników, to dla mnie najlepsi są właśnie niebieskich. To będę sobie polował na niebieskie jajeczka. I na końcu jest Basket Rewards. No jak widzicie, tak się prezentują zawodnicy w Basket Rewards. I my sobie teraz polecimy potwierdzić sobie jeszcze paczuszki za pięćdziesiąt tysięcy. Oczywiście tutaj lecimy do paczek sobie. Otworzymy free paczkę. Zobaczymy, co tu się dropnie.
Piłeczka, piłeczka, piłeczka. Promecce, zobaczmy, co tu będzie. Perk pointsy. Piłkarz Arki Gdynia i dziesięć tysięcy. No nawet spoko paczka. Teraz sobie idziemy kupić za pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj jak widzicie, można trafić plus siedemdziesiąt, można takiego Van Dijk'a trafić. Wszystko można trafić. Co jest tutaj? Ja już dużo takich czerwonych kart trafiłem. Otwieramy pierwszą paczuszkę. Zobaczmy, co tu będzie. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt siedem i siedemdziesiąt z Championship. No mogło być lepiej, ale no jest dobrze, jest dobrze. Przydadzą mi się. I otwieramy kolejną paczkę. Przyspieszamy. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dziewięć i siedemdziesiąt też. No, przydadzą, przydadzą się na pewno do S B C. Otwieramy kolejną paczuszkę. Może tutaj coś będzie. Budzyński, bramkarz L K S-u. No i tutaj już otworzona. Przyspieszyłem już drugą paczuszkę. No i jak widzicie, statystyki bramkarza. No i tutaj wejdziemy sobie w ligę. Zapraszam do ligi D D trzynaście V I P Gamery. No i jak widzicie, w Division Rivals jestem yy, na Pro dwa. Troszeczkę mi brakuje do Pro jeden. Tak jak widzicie, najlepszy jest Patel, sto trzydzieści trzy overalla. No, nawet, nawet dobry jest. Lecimy sobie odblokować nagrodę. Daily dwadzieścia score i dziesięć gemsów. Odblokujemy sobie dzienną nagrodę. dwa i pół tysiąca i piętnaście gemsów. Tutaj sobie idziemy jeszcze odblokować tutaj nagrodę. I sobie otworzymy paczkę jeszcze jedną za pięćdziesiąt tysięcy. Sobie idziemy do sklepiku. Otwieramy paczkę za pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że tym razem coś poleci.
Zobaczymy, co tu będzie. I oczywiście Higuera, Scott i C B Bigas. No i tak to właśnie wygląda. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dla mnie to bardzo dużo znaczy. A ja się z wami żegnam. Życzę miłych i spokojnych świąt. No i żegnam do następnych odcinków. Siemanko.